Wakacje już w większości za nami, więc może czas wreszcie pomyśleć o jednym z najlepszych dodatków, czyli The Sims Wakacje. Rozszerzenie wprowadzało nowe przedmioty do gier i rekreacji. Simowie mogli zagrać w siatkówkę, pojeździć na snowboardzie i zmarnować trochę pieniędzy grając w gry na jarmarku. Niektóre nowe obiekty posiadają ukryty system umiejętności, dzięki któremu Simowie będą osiągać coraz lepsze rezultaty. Umiejętność strzelania z łuku opiera się na kondycji i logice, jazda na snowboardzie oparta jest na osobowości i będzie lepiej szła aktywnym Simom z wysokim stopniem usposobienia. Te dwie formy wakacyjnych rozrywek dadzą też Simowi szansę na poprawianie wyniku wraz z treningiem. Inny obiekt, siłomierz, zaprogramowany jest tak, że jeśli umiejętność kondycji i potrzeba energii są wysokie, szansa, że sim uderzy w automat mocniej, jest większa, natomiast słaby i zmęczony sim nie ma czego tutaj szukać. Automaty z grami. Wszystkie mają te same przeliczniki rozrywki i są w zasadzie tym samym przedmiotem o innym wyglądzie. Istnieje szansa jeden na dziesięć, że automat zeżre simowi pieniądze. Siatkówka. To gra towarzyska przede wszystkim dla aktywnych simów. Poza tym im więcej simów w nią gra, tym więcej rozrywki będą z tego czerpać. Forty do rzucania balonami śnieżkami. Przy zimowej fortecy lepiej się będą bawić przebojowi simowie, natomiast przy letniej lepiej zabawią się poważni simowie. Niestety podbicie rozrywki na tych przedmiotach jest kosztowne dla spadku potrzeb, komfortu i energii. Gry jarmarczne. Za rezultaty w tych grach simowie dostają żetony. Ich ilość zależy od tego, jak dobrze poszła gra. Żetony można później wymienić na nagrody. Podobnie jak trofea za pobyt na wyspie wakacyjnej, nagrody za żetony posiadają specjalną funkcjonalność, czyli dodają trochę punktów do potrzeby pokoju i pomagają simowi wspominać wakacje. Różne rozrywkowe przedmioty na wyspie wakacyjnej lepiej przemówią do simów o odpowiedniej osobowości niż do pozostałych. Przykłady. Strzelnica łucznicza. Dla simów o niskim poziomie nastawienia, czyli zrzędliwych. Gra rzut kurczakiem. Dla simów o wysokim poziomie usposobienia. Gry Załatw klauna oraz jeśli ktoś ma The Sims pełną kolekcję albo ściągnął z internetu przedmiot nakarm swojego chomika, są dla simów o niskim poziomie schludności. Siłomierz. Dla schludnych simów i tak jak wcześniej wspomniałam, sukces użycia tego przedmiotu i zdobycia przyzwoitej ilości żetonów uzależniony jest od umiejętności kondycji i zaspokojonej potrzeby energii. Trzeba tutaj trochę uważać, bo użycie przedmiotu obniża punkty energii. Gra Whack-a-Will, easter egg, w którym występuje podobizna Willa Wrighta, twórcy The Sims. Gra lepiej zaspokoi rozrywkę u nieśmiałego sima, czyli takiego z niskim poziomem przebojowości.
Poszukiwanie skarbów. Nie jest to łatwe zajęcie i wymaga sporo czasu, żeby przynieść jakieś efekty. Po każdej kolejnej godzinie poszukiwania skarbów, zarówno przez wykrywacz metali, jak i wędkowanie, Sim zyskuje dwadzieścia procent szans na znalezienie czegokolwiek. osiemdziesiąt procent to znalezienie śmieci, ale trafia się też coś o większej wartości. Skarbem, który w końcu znajdziemy, może być jakaś pamiątka z wakacyjnego sklepu, skrzynia skarbów warta od pięciuset do tysiąca pięciuset simoleonów albo inna oryginalna rzecz o jakiejś losowej wartości. Należy też dodać, że łowienie ryb jest dla leniwych simów i wpływa znacząco na spadek potrzeby higieny. Natomiast poszukiwanie skarbów za pomocą wykrywacza metali podpasuje simom nieśmiałym o niskim poziomie przebojowości. Zatem niech simowie cieszą się rozrywką na świeżym powietrzu z pomocą wielu sportowych obiektów. Pamiętajcie, że przy uprawianiu sportu sim traci sporo energii, komfortu i higieny, więc zaplanujcie jego rozrywkę, biorąc pod uwagę te wszystkie niuanse. Jeśli kogoś wciąż zastanawia temat specjalnych wakacyjnych nagród, które otrzymujemy za udany pobyt na wyspie wakacyjnej, to zapraszam do naszego starego filmu wyjaśniającego, o co w tym chodzi. Tymczasem się żegnam i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!